Tyle szczęśliwi i bezpieczni, żeby zapomnieć o tych trudnych chwilach, które macie za sobą. Wiem, że będzie ciężko, bo zawsze będzie tęsknota za tym, co tam zostało na Ukrainie, za bliskimi, za znajomymi, ale jednocześnie wierzę, że Polacy, którzy naprawdę dzisiaj uważają się za wielkich przyjaciół Ukrainy i odwrotnie, Ukraińcy również uważają Polaków za swoich przyjaciół, że tu znajdziecie przyjaciół, tu znajdziecie nowe środowisko, w którym będziecie czuć się dobrze.
Так, так. От, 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 ściągnie. Але, ну, конечно, он быстрее учит, чем мы его.
I bezpieczni, i zadowoleni ze swojej decyzji, którą dziś podjęli. Ja bardzo w niedługim czasie będę rozmawiać z prezydentem Poroszenko. Nie będzie to pewnie nadużycie, jeśli powiem, byłam u twoich obywateli, ale Polaków, polskiego pochodzenia. I oni cię pozdrawiają, trzymają za ciebie kciuki. I to nie będzie pewnie nadużycie z mojej strony. Chcę od was mieć takie przyzwolenie, żeby go pozdrowić i powiedzieć, że całym sercem trzymacie kciuki za to, żeby ten okrutny konflikt zbrojny się skończył. Ten obszar humanitarny oczywiście, ale też pomagamy w innej formie. My dzisiaj chcemy, żeby Ukraina zwiększyła swoje szanse jak najszybszego podpisania umowy stowarzyszeniowej i zwiększyła swoje szanse wejścia do tej dużej europejskiej rodziny poprzez to, że wypełni swoje zobowiązania, a więc wreszcie wprowadzi swoje reformy. Nasi specjaliści będą w poszczególnych resortach, będziemy mieli w Kijowie biuro opłacane oczywiście przez nas. Nasi specjaliści, którzy będą pracować i pomagać w tych ministerstwach, również będą finansowani przez stronę polską. Nie wspomnę o tym, że zaproponowaliśmy również na zasadach pomocy wzajemnej, kładę nacisk na, na słowo pomocy wzajemnej, pożyczkę w wysokości stu milionów euro. Pomagamy we wszystkich obszarach, w których kierowane są do nas prośby.
Dobrze.